Wytrwałe ramię przy ramieniu.
Artyści kabaretu Czwarta rano zaśpiewali teksty m.in. Feliksa Konarskiego czy Mariana Hemara. To piosenki wykonywane kiedyś przez Renatę Bogdańską. Był też repertuar wojenny.
Piosenka nie może człowieka opuścić. W jednym z utworów takie słowa, bo lwowska piosenka nie kłamie, w niedoli cię nie opuści i tak dalej, i tak dalej.
Jestem bardzo zadowolona, że dzisiaj ten koncert był. Jakaś taka cel pojawiła się, bo teraz tak wszystko jest niepewne w naszym życiu.
Koncert był charytatywny. Zebrane pieniądze zostały przekazane dla ukraińskiego wojska.
Artyści zajmują się na ogół wolontariatem, pomagają ludziom, dowożą, przywożą i no oprócz tego oczywiście starają się robić takie koncerty, jak to dzisiaj było.
Przed ratuszową bramą leżą kamienne lwy. Wiedzą, że zawsze tak samo marzy młodości kwitną łzy.
Słyszeliście, jak publika cała to z oklaskami każdej piosenkę witała. No a także to jest wojskowy okres. No i te piosenki były tak śmiałe, tak samo jak w czasie tamtej wojny, tak i teraźniejszej wojny.
Koncert Pod każdym niebem śpiewamy o wolności został wsparty przez Konsulat Generalny RP we Lwowie.